Witajcie, kochani, tu ciocia Basia. Tydzień temu rozstaliśmy się z Abramem w momencie, gdy po raz kolejny usłyszał głos Pana Boga.
Nie bój się, Abramie. Ja jestem tarczą twoją. Odpłacę ci wielokrotnie za to, co uczyniłeś.
Abram, trochę smutny, a trochę przygnębiony, odpowiedział Bogu.
Panie Boże, cóż mi możesz dać? To, czego najbardziej pragnę, tego nie mam i już nie mogę mieć, bo jestem stary. Nie mam syna, który by po mnie dziedziczył i przejął wszystko, co posiadam, gdy odejdę z tego świata. To, co po mnie pozostanie, otrzyma ktoś obcy. Nie, Abramie, mylisz się. Nie obcy, ale twój potomek będzie dziedzicem twoim.
Po tych słowach Pan Bóg wyprowadził Abrama na dwór. Poprosił go, by spojrzał ku niebu. Jak myślicie, co mógł zobaczyć Abram, patrząc na niebo w bezchmurną noc? Oczywiście, gwiazdy, których było mnóstwo. Pan Bóg powiedział do Abrama.
Policz gwiazdy. Czy zdołasz to uczynić? Niemożliwe, bym mógł zliczyć wszystkie gwiazdy. Jest ich zbyt wiele.
Pomyślał Abram. Wtedy Bóg mówił dalej.
Abramie, tak liczne będzie twoje potomstwo.
Jak to? Czyżby miał zostać ojcem? Może się przesłyszał? Nie, to były słowa Pana Boga. Choć Abram wiedział, że to niemożliwe, by on i Saraj mogli zostać rodzicami w tak podeszłym wieku, uwierzył Panu Bogu. Nie dość, że zostanie tatą, to jeszcze będzie miał dzieci dużo, jak gwiazd na niebie. Ale to nie wszystko. Bóg, widząc, że Abram naprawdę wierzy jego słowom, postanowił wybaczyć mu grzechy i przygotować dla niego miejsce w swoim królestwie. To był niesamowity dar od Pana Boga, życie wieczne dla Abrama za jego wiarę. Abram wiedział, że jeśli Bóg coś obiecuje, to tak właśnie będzie, bo może wszystko, a każde jego słowo jest prawdą.
Po jakimś czasie od tego wydarzenia żona Abrama, Saraj, postanowiła pomóc trochę Panu Bogu w wypełnieniu obietnicy. Ułożyła plan, który wydawał jej się idealny. Nie pomyślała tylko, że plan ten jest inny niż plan Pana Boga i świadczy o braku zaufania w Boże Słowa i Bożą moc. Saraj zawołała swojego męża i powiedziała:
Abramie, to jest Hagar, moja niewolnica. Pomyślałam, że skoro ja nie mogę mieć dzieci, ona urodzi za mnie. Hagar jest moją niewolnicą, więc to tak, jakbym sama urodziła, prawda?
Abram zgodził się na plan swojej żony. Niestety, podobnie jak ona, również nie zastanowił się, czy pochodzi on od Boga. Gdy Hagar zauważyła, że jest w ciąży, zaczęła traktować swoją panią z wyższością. Czuła się lepsza od niej. Nie wykonywała jej poleceń, nabijała się z niej i czasami robiła na złość. Saraj nie tak to sobie wyobrażała. Miała wielki żal do Abrama. Była przekonana, że to on jest winien całej tej sytuacji. Czyżby zapomniała, czyj to był plan? Gdy go wymyśliła, wydawało się jej, że to plan idealny. Ale wcale taki nie był. Bóg nie błogosławił temu pomysłowi. Saraj nie wierzyła, że Bóg ma moc spełnić złożone obietnice, szczególnie wtedy, gdy po ludzku myśląc wydawały się niemożliwe do spełnienia. Postanowiła więc pomóc Panu Bogu. W ten sposób sprowadziła na swoją rodzinę kłopoty. Ale wcale nie czuła się za nie odpowiedzialna. Obwiniała za to swojego męża.
Hagar jest twoją niewolnicą. Możesz z nią zrobić, co ci się podoba.
Powiedział Abram i zostawił decyzję swojej żonie. Zdenerwowana Saraj zaczęła sprawiać Hagar wiele przykrości. Była dla niej nieuprzejma i upokarzała ją na każdym kroku. Ciężarna Hagar obawiała się złego traktowania ze strony Saraj i dlatego uciekła od swojej pani. Udała się na pustynię. Nie wiedziała, co robić ani dokąd pójść, gdy nagle usłyszała głos anioła Bożego, który do niej przemówił.
Hagar, niewolnico Saraj, skąd przychodzisz i dokąd idziesz?
Uciekłam przed moją panią, Saraj, odpowiedziała Hagar.
To wróć do niej i staraj się być jej posłuszna we wszystkim.
Powiedział anioł i dodał.
Pan Bóg mówi do ciebie, że rozmnoży twoje potomstwo, które będzie stanowić lud niezliczony.
Teraz jesteś w ciąży. Wkrótce urodzisz syna i dasz mu na imię Ismael. Ismael będzie dzikim człowiekiem i bardzo walecznym.
Hagar była szczęśliwa, że Pan Bóg Abrama przemówił do niej. Nazwała Pana Boga słowami:
Tyś Bóg, który mnie widzi.
Po tym spotkaniu Hagar wróciła do Saraj i była jej posłuszna. Gdy minęło kilka miesięcy, Hagar urodziła syna. Abram nadał mu imię Ismael. Dokładnie tak, jak zapowiedział to Bóg przez swego anioła. Kilkanaście lat później także Saraj urodziła obiecane przez Boga dziecko. Jego imię to Izaak. On również pełnił ważną rolę w Bożym planie. Ależ to wszystko niesamowite. Cudownie jest wiedzieć, że wszystkie Boże obietnice na pewno się spełnią. Wiele z nich już się spełniło. Abram, którego historię poznajemy, naprawdę był ojcem tak licznego potomstwa. Ale o tym opowiem następnym razem. Kochani, dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia.